To idziemy z powrotem do góry.
Podobno spędziłeś sporo czasu.
On myśli, że to takie łatwe.
Zatem musimy... A co Diego sądzi? Co z Gornem? I nie zapomnij, ja też mam pewną...
Witaj na pokładzie.
Spotykam.
Jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Porozmawiaj z Jorgenem, gdyby...
Jakbym nie miał wystarczająco.
Na...
Ha, potrzebuję twojej pomocy.
Czuję się... Spotkamy...
Dobra. Miltenku.
To przecież tylko pogłoski.
Jorgen.
To się nigdy nie zmieni.
Opolos. Tu jest jakiś Jorgen.
Działam zawsze w imieniu Innosa.
Żadna wielka sprawa.
Ej, chyba mnie nie... <laughs> Najpierw muszę odpracować.
Nie mów, że to nieprawda.
Musimy spłacić typa.
To przecież oczywiste.
Żadna wielka sprawa.
Pyro.
Udał.
Co takiego? Jak tego dokonałeś?
Xardas powiedział mi...
A, więc to tak. Ostrzegam cię.
Wiem, gdzie szukać dworu.
Świątynia leży na
To wspaniale! Pamiętaj tylko, że twoja załoga musi składać.
Skąd wezmę?
Porozmawiaj ze swoimi przyjaciółmi i przyda ci się też jakiś mag. Musisz poszukać jakie...
No dobra. Jorgen.
Obawiam się, jest teraz członkiem naszego bractwa. Jorgen musi najpierw...
Jak długo?
Ten człowiek w ciągu jednego dnia pochłonął jadło, które Nie puszczę go. W rzeczy same doszły mnie słuchy. Mieszkańcy miasta widują w nocy, jakbyśmy i bez... Potem...
Sprawa Xardasa rozwiązana.
I co się tam... Jeśli nadal zależy... Niech Ino...
Ja.
Opowiedz.
Łzy Innosa to tylko stara bajka dla dzieci. Opowiada o walce, którą Innos stoczył z Beliarem na początku świata.
Znalazł.
To niemożliwe!
Coś nie tak?
Jeśli...
Śmiem wątpić.
Nie przerywaj mi!
No.
Jeśli to są prawi... Legenda głosi, zdawali się niewrażliwi, najwspanialszy.
Rozumiem.
Ale łzy Innosa, inni ludzie.
Okej.
Więc czym są tak naprawdę te łzy Innosa?
Gdy Innos zrozumiał, że zaczął łkać, a jego łzy...
Przejdźmy do rzeczy.
Ludzie, którzy znaleźli jego łzy i skosztowali, byli to więc pierwsi członkowie brat.
Świetnie. Powrotem do Jorgena.
Krążą ostatnio różne plotki.
Nie można na tym polegać.
To przecież oczywiste.
Zająłem się długiem.
Naprawdę?
Nie chcę.
W sumie to... A co z twoją...
Tak.
Zostań kapitanem.
Czuję się zaszczyt. Myślę, że...
Dobrze.
Tak jest.
To była jego decyzja.
Teraz Tudek Sardas.
Znasz już moje zdanie.
Lesterku.
Nie wiem dlaczego.
Co przez to?
Nie potrafię tego wyjaśnić.
Chodź.
Więc spotkamy się w...
Śpiesz się.
Dobra. Do majątku ziemskiego teraz jeszcze. Nie mam many. Tu, tu, tu.
Czy coś się w końcu zmieni? To rzeczywiście prawda.
W końcu to była jego decyzja. Żadna wielka sprawa.
I tak liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
Prawda.
Nie ci przecież nic nowego.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Nie można na tym polegać.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Zapisz. Teraz tak.
Widzi i słyszy się to i owo.
Idziemy do Lee.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Ej, gdzie jest Lee?
Hej, ty!
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Nie dziwi.
Nic mnie już nie dziwi.
Popłyniesz ze...
Zawsze. Masz statek!
Trudno być tego pewnym.
Dobra.
Czy coś się w końcu zmieni?
Jesteś Lee.
Chwila!
Nie wiem już, w co wierzyć.
Ja...
Można się było tego spodziewać.
To co mam z nimi?
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Rozwalić! Może skorupy da się wykorzystać. Wyglądają na do...
Nie może tak dalej być.
Dobra.
A myślisz, że siedział?
To naprawdę nie mój problem.
Musi być jakiś...
Dostanie się na... Mam tu sfałszowane Ale to jeszcze nie wszystko.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Sam okręt to za mało.
Tak, naprawdę tak powiedział.
Znasz kogoś?
To już jeśli potrzebujesz
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Dobra. Znasz kogoś?
Jeśli dobrze pamiętam...
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Wróć.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
A jak nie...
To proste.
Jak chcesz.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Akt okrętowy. Popłyniesz ze mną.
Żartujesz?
Ode mnie tego nie dostał.
No i mogę ci pokazać.
W takim razie
Co?
Myślisz, że ja mam
Już?
lecisz.
Tak.
lepiej?
Długo czekałem.
To było oczywiste.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Mówią to i owo.
Hop.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie. Sam by na to nie wpadł.
To jeszcze kogo...
Tak jakby mnie to kosztowało.
Tego muszę w no, Diego.
Skąd ty to znowu masz?
Chyba że wilka.
Naprawdę nie mój problem.
Jasne.
To naprawdę nie mój
Mogę ci
No to na co?
problem.
opowiedzieć o takich rzeczach.
Zejdź na...
Już idę.
Trzeba silnie uderzyć w sam środek.
Dobra.
Nie mówili co innego. Zupełnie się z tobą zgadzam.
Trzeba po prostu
Torlof.
Nie zasłużył sobie na to.
To było oczywiste. Czy coś się w końcu zmieni?
Przy...
To się nigdy nie zmieni.
Po...
Mam swoje zdanie na ten temat.
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
25 siły.
To naprawdę nie mój problem.
Żadna wielka sprawa.
Trzeba silnie uderzyć w sam środek.
Yo, Bennett.
Czy coś się w końcu zmieni? Myślisz, że ja mam lepiej?
Żadna wielka sprawa.
Wiem, jaki...
Tak, no.
Możesz pokryć smocze łuski magii.
Też o tym. Moja najnowsza zbroja bije na głowę.
Posłuchanie właściwych ludzi.
Jest Jeśli chcesz, to ci ją sprzedam.
To naprawdę.
20 tysięcy.
Chcesz?
Naprawdę w to wierzę.
Jasne.
Mam tu kilka.
Skąd to wygrzebałeś? O, w porządku.
Zupełnie się z tobą zgadzam. Zupełnie się z tobą zgadzam.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Czego Skąd ty to znowu masz?
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Nie żadna wielka sprawa.
Trudno mi w to uwierzyć.
Zupełnie się z tobą zgadzam. Nic mnie już nie dziwi.
Tego jest więcej. Wiesz?
Inaczej bym się do tego zabrał.
Runa mocy. Broń dwuręczna.
To mnie wcale nie dziwi.
Nie.
Nie wiadomo już komu można ufać.
To żadna
Kilof. W końcu go sprzedam.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Sam by na to nie wpadł.
Nikt nie chce opowiedzieć o takich rzeczach.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
To też posprzedajemy.
Dużo by mnie to kosztowało.
Piwo.
W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
Dżiny.
Mnie mówili co innego. Nie wiadomo już komu można ufać.
Nie musisz ufać.
Mówią to i owo.
Czy coś się w końcu zmieni? Sam by na to nie wpadł.
On nie musi, nie chce tego słuchać.
Dobra.
Dalej być.
To rzeczywiście prawda.
Amulet kapłana, sprzedaj. Wojownika, ognika, amulet ognia.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
To rzeczywiście prawda.
Nie musisz, nie chcę tego słuchać.
Nie trzeba mi więcej.
Pierścień magii, ochrona przed ogniem, pierścień obrony.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie. Nie wiadomo już komu można
Strzałami.
Tego ufać.
ufać.
Uciekał, jakby gonił go sam Beliar.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Siły. O, mam 20 kafli, dobra.
On myśli, że to takie łatwe.
W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Czy coś się w końcu zmieni?
Tego już więcej nie
Dużo by mnie to kosztowało.
Trudno mi w to uwierzyć.
Strach sprzedaj.
Wiedziałem dokładnie to samo.
To rzeczywiście prawda.
Nikt nie chce wiedzieć.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Zupełnie się z tobą zgadzam. To było wiadomo od dawna.
Pierścionek.
Jego decyzja.
Rudę zostawimy.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
To mnie wcale nie dziwi. Naprawdę w to wierzysz?
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Okej.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi. Jaką broń?
To było wiadomo od dawna.
Ciężkie, magiczne ostrze bojowe, magiczny miecz.
W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Nie zasłużył sobie na to.
To rzeczywiście prawda.
Daj mi.
To najprawdziwe.
Naprawdę w to wierzysz?
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Uciekał, jakby gonił
Pokaż.
To rzeczywiście prawda.
go sam Beliar.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Nie mam czasu.
150, a ten ma 120. Hop.
Naprawdę w to wierzysz? Myślisz, że ja mam lepiej?
Dobra, a teraz tak.
Wcześniej czy później.
Wykuwanie magicznej broni.
Jaką? Nie zasłużył sobie na to.
Sam się na tym nie
Ciężkie magiczne ostrze bojowe.
To naprawdę nie mój problem.
Ciągle to samo.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Nic mnie już nie dziwi. To tylko plotki.
Hej, ty!
Trzeba powinni słuchać.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Nie mów, że o tym nie wiesz. Myślisz, że ja mam lepiej?
Hej!
To by mnie to kosztowało.
To było oczywiste.
Kowal.
To naprawdę nie mój problem.
I to...
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Idziesz sobie? Idziesz.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Chwila!
W końcu to była jego decyzja.
Nic mnie już nie dziwi.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Co ma?
Czego?
Nikt nie chce tego słuchać.
Nic mnie już nie dziwi. Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Ciągle to samo.
To tylko plotki.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Ode mnie tego nie dostał.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Nie musisz mi tego mówić. To się nigdy nie zmieni.
Mnie mówili co innego.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Nie wiem, ty mi powiedz.
To tylko plotki.
Nie musisz mi tego mówić.
To było wiadomo od dawna.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Czy coś się w końcu zmieni? To tylko plotki.
Wykuj broń z rudy.
Nikt nie chce wiedzieć.
To naprawdę nie mój problem.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Nic nie mogę na to poradzić. Czy coś się w końcu zmieni?
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Duże magiczne ostrze na smoki.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
To rzeczywiście prawda. On nawet nie wie, jak się trzyma miecz.
Nie mam czasu. Nikt nie chce wiedzieć, ty mi powiedz.
To jest broń dwuręczna.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Nie, on oczywiście wie wszystko lepiej.
Ode mnie tego nie dostał.
Zwykła broń.
Sam by na to nie wpadł.
Nie wiem, czasu na takie rzeczy.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Magiczne ostrze na smoki.
Wiesz.
O!
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Obrażenia 160. Pyk.
Ode mnie tego nie dostał.
Musiało się tak zdarzyć.
Zapisz. Dobra, a te łzy Innosa. Łzy Innosa. I z tymi łzami nic nie mogę zrobić więcej. Łzy Innosa. Smocze jaja.
Naprawdę tak wierzysz? Liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Pełnia życia, to nie.
Tak, tylko naprawdę tak powiedział.
Przepustka, list Xardasa, poniszczony list.
To się tak nie
Tak, naprawdę oczywiście wie wszystko lepiej.
To była jedna.
Moim zdaniem trzeba tego z daleka.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Jest tutaj gdzieś
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Nikt nie chce wiedzieć.
stół alchemiczny.
To tylko plotki.
Trzeba silnie uderzyć w sam środek.
Siema.
Przecież nic nowego.
Dobra, u Xardasa była.
Bym się do tego zabrał.
Pa, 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 pa. O, stół.
Mikstury specjalne. Ej, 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 ej. Nie tak, no wiem, że za mało składników. Wyróć. Mikstury many. Nie, mikstury leczenia. Pełnia życia. Za mało składników. No dobra. Do portu. Rekrutujemy ciebie.
Hej, ty!
Najbardziej.
Dowiedziałem, zamierzam się...
Brzmi.
Niczego zatrzymać dla siebie.
Niech.
Wszyscy spod...
Człowiek czynu.
Tylko gadanie.
Dobra.
Słyszałam co innego.
Jeszcze Diego nam pozostał.
On po prostu za dużo gada.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Teraz każdy już o tym wie.
5 minut bez save'a.
Czemu nikt mnie nie słucha?
To przecież wiadomo od dawna.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Tu, Diego.
Mądra. Mógłbym cię... No i...
Popłyń ze
Daj mi jedną chwilę.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Mogę już ruszać.
Stara zbroja.
Powinien być mądrzejszy.
Jeszcze pójdźmy do Lorda Andre.
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Nie mów, że to nieprawda.
Chyba wszystkich wziąłem.
Ingmar, kim jesteś?
B.
Albrecht. Gdzie jest André?
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Tutaj.
Człowiek nie wie, komu wierzyć.
Hej!
Powinien być mądrzejszy.
Potrzebuję okrętu.
Nie masz nawet kapitału.
A co z tym
Ten okręt nale...
Słyszałem coś innego.
Mogę ci go użyczyć.
Na co czekasz?
Nie tylko.
Czekam tylko na
No okej.
To było oczywiste od dawna.
Żegnam ozięble.
Nikt nie chce.
Tu, tu, tu.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Myślę, czy wszystkich wziąłem, ale chyba tak.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Jak mam tyle buteleczek z Innosa. He. Nie mogę użyć. Wii.
Zawsze to powtarzałam.
Obywatel. Obywatelka.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Jeżeli on sam tego nie widzi, to nie mogę.
Go, go.
Żadna wielka sprawa. To żadna tajemnica.
Go, go, go. Na tańce. Go, go, go. Ho, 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 ho. Zapisz.
Naprawdę tak myślisz?
Mi nie przyszło do głowy. On myśli, że to takie łatwe.
Możesz wracać do miasta.
Powinien być mądrzejszy. Mniej to i to jest prawda.
Musisz mieć stat, nie wy...
Ja bym tego nie zrobił. Nie może występować przeciwko losowi.
Ej.
Zaczekaj.
Chciałem...
Nie ma tu nic. Nikt nie ma. Zabiję w imię i no. Nie do końca. Nie pozwolę się przekupić. Niech no
Akt okrętowy.
W porządku.
Ej, załoga. Lecimy.
Hej, ty!
Żal biedaka.
Oczywiście. Świetnie. Tylko sprawdź, czy potem możesz się trochę
Oh yeah. Tu, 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 tu. Zapisz grę. Błyskawica. Sen. Wilk.
Gdzie jest ta kajuta? O! Jest tu coś ciekawego. Eliksir. Łój kretoszczura. Świetnie. Pierścionek. Eliksir, money, money, money. Wróć. Tu, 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 tu. Czyli tutaj nie ma tej kajuty.
Słyszę o tym po raz pierwszy. Lepiej uważać, co się mówi.
Nie mów. Nie.
Poczekajmy, co się stanie. Doszło do mnie to.
Zgubiłem się.
Współczuć. Mogłem ci to powiedzieć wcześniej.
Tak jest napisane w Świętych Pismach.
Naprawdę tak myślisz?
Zapisz. Tutaj. Aha. Haha. Kurwa. One more time. Działa. Tu, tu, tu. O. Kubany dobrze wymanewrował tym. Oh yeah. Zapisz. Pogadajmy z każdym. Dwór Irdorath.
Można wierzyć we wszystko, co się słyszy. Nie chcę o tym słuchać.